Co kupiliśmy dziś w Costco? A więc sałata kanadyjska z ziemniaków, 300 gram razy 4 opakowania, taka wielka torba, bardzo smaczna. Kiełbasa, nie najgorsza, ale również daleko jej jeszcze do polskiej. Nadaje się do smażenia. 3 opakowania po 6 sztuk kiełbasek w jednej. Kurczak z rożna cały, 2 kg sera, jedna to torba mozzarelli, a druga marble cheese, czyli taki miksowany biały z cheddarem, po kilogramie sztuka. 4 kostki masła po 200 gram sztuka. I do tego 3 opakowania kiełbasy, która przypomina trochę taką pokrojoną krakowską. Całkiem nie najgorsza, odkryłem już ją jakiś czas temu. Następnie torba bułek, 36 sztuk. Niestety z lekkim dodatkiem cukru, co mnie denerwuje w Japonii, w pieczywie wszędzie dodają cukru. Ale do zaakceptowania, lepsze niż w japońskich standardowych sklepach. Opakowanie moich ulubionych muffinków z jagodami. No i żel pod prysznic, 3 kg torba Dove, szampon i odżywka 2 kg każdy. To tyle na dziś. Za to wszystko zapłaciliśmy 15 tysięcy jen, czyli jakieś 370 zł na polskie. Dajcie znać, czy to dużo waszym zdaniem, czy nie. Cześć!